Muszę się odnieść przede wszystkim do pana takiego wulgarnego odniesienia się.
Proszę się odnieść, bo za chwilę Kamil Bortniczuk. Jakie wulgarne odniesienie?
Co to jest aborcja na życzenie, na
Na każde, na, na każde życzenie. No, no przecież takie są
No to, co państwo
pstryknięcie?
postulaty.
Nie, proszę mi nie przeszkadzać,
nazywacie zwykłą podstawową usługą. Ale to, to...
Ale zadała pani pytanie.
proszę mi nie przeszkadzać.
Ja pani
Nie ma
Aborcja,
tłumaczę, jak jest.
czegoś takiego, nie ma czegoś takiego jak aborcja na życzenie, proszę panów, a panie redaktorze.
aborcja na życzenie, znaczy w każdej chwili, w każdym momencie i w każdym miejscu.
Kobieta jest odpowiedzialną osobą, która wie, czy ma ciążę kontynuować, czy ją przerwać. I to jest decyzja przemyślana kobiety, jeśli chce taką decyzję podjąć.
A postulaty, a, a postulaty są takie, że aborcja ma być y, możliwa w każdym momencie.
Do dwunastego tygodnia kobieta, do dwunastego tygodnia kobieta w całej Europie, prawie, poza małymi wyjątkami, może przerwać ciążę.
Nie, postulaty nawet idą dalej szerzej.
I tak jest. I kobiety ciążę przerywają również w Polsce, ale albo w podziemiu, albo za pieniądze, albo wyjeżdżając, albo sprowadzając tabletki.
To ja jeszcze raz powtórzę i proszę mi powiedzieć, czy mam rację, czy nie.
I nie wolno sobie kpić z kobiet, bo to jest wielki problem, kiedy kobieta szuka pomocy, aby tą ciążę przerwać.
Czy mam rację, czy nie. Pani, pani poseł, pani poseł, pani poseł, jeszcze raz chcę panią, jeszcze raz chcę panią zapytać, czy są takie postulaty, czy nie ma, żeby aborcja była możliwa na, w każdym momencie?
Nie, nie ma takich postulatów.
Jak to nie ma? No za chwilę możemy pani przygotować listę takiej
Oczywiście, że jest i to szczególnie
Kobiety,
wypowiedzi.
skrajnej lewicy.
cisza, kobiety decydują o sobie od zarania dziejów i będą decydowały, kiedy tą ciążę przerwać.
A proszę mnie tak nie uciszać, bo to jest debata, dyskusja.
Czyli aborcja na życzenie, proszę państwa.
Państwo może im tylko w tym pomóc albo nie.
Mamy już pewność, no słyszymy, aborcja na życzenie w każdym momencie, postulat sporej części lewicy.
Nie, to nie jest żadne życzenie. Życzenia to sobie składamy na imieniny albo na święta. A ciąża i aborcja to jest poważna decyzja.
A zatem przenieśmy się do naszego eksperta.
I kobieta ma do niej prawo i nikt z nas tutaj, ani my kobiety, ani panowie, nie będziecie podejmować za kobiety tej decyzji.
Profesor Arkadiusz Jabłoński, bardzo proszę.
Dlatego jest